Czy można zmniejszyć ryzyko zachorowania na raka pęcherza moczowego? Tak. I warto to robić. Ponieważ najistotniejszym czynnikiem ryzyka jest palenie papierosów, najważniejsze, co można zrobić dla swojego zdrowia, to rzucić palenie. Nigdy nie jest za późno. Picie dużej ilości wody. Dobre nawodnienie pomaga wypłukiwać szkodliwe substancje z układu moczowego. Unikanie kontaktu z chemikaliami bez ochrony. Jeśli pracujesz w przemyśle chemicznym, gumowym, farbiarskim, używaj masek i rękawic, tak jak zalecają przepisy B H P. Odpowiednia dieta bogata w warzywa i owoce. Niektóre badania sugerują, że dieta bogata w warzywa kapustne, owoce jagodowe, produkty bogate w błonnik może wspierać organizm w ochronie przed nowotworami, w tym nowotworami układu moczowego. Regularna aktywność fizyczna, nawet codzienny spacer wspiera odporność i obniża ogólne ryzyko wielu nowotworów. Nie mamy wpływu na wszystko, ale mamy wpływ na dużo więcej niż nam się wydaje. Profilaktyka raka pęcherza to nie jedno działanie, to styl życia. Zacznij od małych kroków, a twój pęcherz ci za to podziękuje.